Oczywiście wracamy. Oczywiście teraz jako wystąpienie. Tak widzicie, jest, jest, jest ósma rano w Wiedźminie. Bo trochę tam przeszedłem, trochę tam uzbierałem. Te, też byłem po nagrodę u Króla Żebraków. Tam jest w ogóle miecz, który był dość w ogóle całkiem dobry. I zbroję, która była dość, dość chujowa. Ale dobra, gadajmy z nią. I co? Czas na przedstawienie.
O, jesteś!
Jak idą przygotowania do występu?
Poza tym, że halabardnik drugi płacze w szafie? Wszystko idzie jak po maśle. No a ty? Jesteś już gotowy?
Tak, możemy zacząć.
Dobrze, zaczynajmy. Wolę mieć to już za sobą.
Wszyscy tak mówią za pierwszym razem, a potem nie da się ich ściągnąć ze sceny. Zobaczysz, że ci się spodoba.
Zoltan? Co tu robisz?
Słyszałem od Priscilli, że macie wystawiać sztukę i ty zagrasz główną rolę.
Nie, nie główną.
I pomyślałem sobie, że nie mogę przepuścić czegoś takiego. Powiedz, ubiorą cię w rajtuzy?
Chodźmy już, Geralt. Musisz się skupić przed występem.
Powodzenia.
Może uda mi się to wszystko zrobić, ale zobaczymy.
Panie i panowie! Cni obywatele świętego miasta Novigrad! Witajcie! Zapraszamy na wyborną komedię pod tytułem Zmiennik wybawiony albo Triumf Wiedźmina! Wystąpią w niej Wiedźmin Geralt grający sam siebie, Katarina jako królowa, Leo Ribe jako podły sługa, w księcia wcieli się ulubieniec publiczności Maksym Bolier! W roli księżniczki ujrzycie zaś wybitną artystkę, królową sceny Irinę Renard!
Żebym tego nie spierdolił. Życzcie mi powodzenia. Oczywiście kurwa wczytanie teraz, co? Dobra. To jest chyba akt pierwszy. Jak dobrze wiadomo, jak dobrze wiem.
Królowo, ten pogromca potworów, któregoś była łaskawa wezwać, pokornie czeka w korytarzu.
Wprowadź go! Chętnie się z nim rozmówię. A ja winka łyknę, tak dla kurażu. Wiedźminie, wzywam cię w arcy delikatnej sprawie. Wiem, że potwór jakowyś pojawi się dziś na zabawie. Bądź czujny, gdy bestia się pojawi, ukróć ją o głowę. A w nagrodę dam złoto, rubiny i kołdry puchowe.
Zabijam potwory z przyjemnością i... i... odznaczam się nieludzką jurnością.
Geralt łyknął haczyk, plan się uda, to bezsporne. Na balu sprawię, by luby twej córy zmienił formę. Wówczas to pewne, głupi wiedźmin go zasiecze, a inni goście wezmą potwora na miecze.
Ech, żałować będzie kochanka me dziecię. Ale przecież nie wezmę bestii za zięcia, no przecie.
Zebraliśmy się tu z radosnej przyczyny. Dziś odbędą się księżniczki z rękowiny.
A potwora ani widu, ani słychu. Może wśród gości kręci się po cichu.
Nie wiem, czy, czy dobrze wybrałem.
Ukochana, długo skrywaliśmy nasze ogniste uczucie. Całe miesiące wstrzymywałem trapiące mnie chucie. Starczy już sekretów. Proszę cię, luba, o rękę. A potem w komnacie <laughs> sedrę cię sukienkę.
Zgadzam się, ukochany. Zgadzam.
Chyba się wybrałem.
Moment! Tradycja nakazuje, by narzeczeni winem toast wznieśli. Zróbcie to, albo szczęście wasze pradawna klątwa przekreśli.
Zdrada! To nie wino, tylko srebrem zaprawiona mikstura! Czuję, że zaraz wlezie ze mnie niecna kreatura!
Ludzie, to nie książę, lecz Doppler pod jego postacią.
Pierwsze słyszę o romansie ludzi ze zmiennokształtną bracią.
To potwór, o którym mówiłam, Wiedźminie! Bij, zabij, aż krwią jego ziemia spłynie.
Przestańcie! Potwór czy nie, ja go kocham.
Chować miecze, bać się Dopplera to głupota. Zaręczam, to zupełnie nieszkodliwa istota. Pamiętajcie, nie wygląd bestie czyni, ludzie, lecz podły charakter właściwy temu słudze.
Masz rację, Wiedźminie, to sługi podszepty nasunęły mi na myśl takie podłe koncepty. Oszczędź Dopplera, niechaj będzie mym zięciem. Człowiek czy nie, ważne, że córa kocha go namiętnie.
Morał tej historii, dobrzy ludzie, jest taki. Nie jest potworem, kto kształt ma wieloraki.
Wiedźminie, w tobie każdy Doppler ma przyjaciela. A podłego sługę czeka teraz najciemniejsza cela.
Straż, wezwijcie straż! Niech wyprowadzi stąd tego zdrajcę.
Dobra, żeby było wszystko okej. Bo trochę sram, czy, czy ja dobrze wybrałem. Dobra, potem to ja sram z sterowania, to jeszcze mi kurwa serce wali.
Hola, nie słyszeliście rozkazu księżniczki? Zapraszamy!
Panie władzo, no już! Dawajcie na scenę!
Zakujcie tego zdrajcę w dyby! Nie bój się. Wszyscy potem żyli długo i szczęśliwie.
Chyba dobrze wybrałem.
Wkrótce potem Doppler i księżniczka ślub wzięli, a na czas wesela nawet sługę wypuszczono z celi.
Chyba dobrze wybrałem. Chyba.
Miejsce Dopplerów jest na stosie. Palić ich trzeba! Daj spokój, nie widzisz, że to żarty są? W komedii to i gul mógłby księciem zostać.
Tak!
Nie przeżywaj, kurde.
Tak! Dobrze wybrałem! Ja pierdolę! Ten ukłon Geralta. <laughs> No i ten ukłon Geralta. <laughs> Piękny. Jest Dudu.
Geralt, jak wam się udało mnie rozpoznać?
Witaj, Dudu. Słyszałem, jaką skurwiel zostawił ci pamiątkę na twarzy.
Czyli wiesz o wszystkim. Spotkałeś Ciri?
Nie, ciągle jej szukamy.
Geralt! Świetnie ci poszło. Już dawno się tak nie uśmiałem. Jak opowiem chłopakom, to nie uwierzą.
Możesz mi wyjaśnić, jak udało wam się z Jaskrem narazić jednocześnie Reuwenowi, Skurwielowi i Straży Świątynnej?
Nie tak to planowaliśmy.
<laughs>
Dlaczego nie skontaktowałeś się z Priscillą ani aktorami?
Byłem w teatrze kilka razy, pod różnymi postaciami, ale nie odważyłem się. Nie chciałem ich narażać. Ale kiedy usłyszałem o nowej sztuce, pomyślałem, że może wreszcie mam szansę dowiedzieć się, co z Jaskrem i Ciri.
Wiem, że Ciri wróciła po ciebie do Skurwiela. Jak udało ci się potem uciec?
Chciałem biec za nią, ale pewnie bym jej tylko zawadzał. Krzyknęła, żebym zmienił postać i znikał stamtąd. Szukałem ich potem, Ciri i Jaskra, ale jakby wyparowali. Wystraszyłem się i codziennie podszywałem się pod kogoś innego. Zastanawiałem się nawet, czy nie powinienem zmienić się w Ciri, żeby zmylić tych, którzy jej szukali, ale...
Ej, że... Czekaj no, cudaku. Geralt, a kiedyś ty ostatnio widział Cyrillę, he? Dawno, co?
Tak, dawno.
No ja też. Teraz to duża pannica musi z niej być. Dudu, zrób nam przysługę i zmień się w nią. Na chwilę.
Geralt?
Tak, proszę. Zmień się w nią.
I te lagi, Jezu.
O Jezu, dobrze on to pamiętał.
Trochę dziwnie się czuję, kiedy tak wlepiacie we mnie gały. Już?
Tak, wystarczy. To był zły pomysł.
Ale chyba nie gniewasz się na mnie, Geralt, co?
Nie.
No, to mi ulżyło.
A co z Jaskrem? Udało wam się go znaleźć?
Dorwali go łowcy czarownic, ale mamy też dobre wiadomości. Menge nie żyje.
Ach, dobrze, że ktoś go w końcu załatwił. Chociaż pewnie na jego miejsce przyjdzie ktoś podobny, o ile nie gorszy.
Niekoniecznie. Czuję w kościach, że to może być całkiem przyzwoity jegomość.
O czym on mówi?
Z twoją pomocą możemy uwolnić Jaskra.
I co miałbym zrobić?
Będziesz musiał podszyć się pod Mengego i wydać rozkaz przeniesienia Jaskra do Oxenfurtu.
A potem my urządzimy zasadzkę w wąwozie i odbijemy go.
Zaraz, chwilę, jak ja mam wejść w rolę Mengego? Nie wiem nawet, gdzie trzymają Jaskra.
Jaskier jest przetrzymywany na Wyspie Świątynnej. Sam będziesz musiał ustalić, gdzie dokładnie.
A co, jeśli to wyda im się podejrzane i zaczną mnie pytać?
Założę się, że nikt nigdy nie zadawał dowódcy łowców czarownic zbyt wielu pytań. Poza tym jesteś Dopplerem, nie? I jeszcze podobno aktorem. Dasz sobie radę w każdej sytuacji. Jeśli zrobi się gorąco, możesz na przykład pójść za róg i zamienić się w cyzatą babę albo, bo ja wiem, w kawkę.
Jasne. Dzięki.
Nikt nie wie, że Menge nie żyje, więc nie musisz się obawiać, że zostaniesz zdemaskowany.
Nikt nie wie. Poza wami. Czyżbyś miał coś wspólnego z pożarem w koszarach łowców czarownic?
Powiedzmy, że byłem w pobliżu.
Hehe, żałuję, że tego nie widziałem.
I masz szczęście.
Poradzisz sobie. Wszyscy myślą, że Menge zaginął, więc możesz opowiedzieć im dowolną historyjkę.
Moi chłopcy przygotują zasadzkę w wąwozie. Geralt do nas dołączy i będziemy czekać na wieści.
Ale jak mam się z wami skontaktować jako Menge i przekazać, że konwój wyrusza?
Będziesz musiał coś wymyślić. Zmień się w gołębie pocztowego albo coś.
No, wszystko jasne? Dudu, jazda na Wyspę Świątynną. Ja idę zwołać drużynę i czekamy na ciebie, Geralt.
Tak, do zobaczenia w wąwozie.
Zaraz, chwila. A co potem? Nie oczekujecie chyba, że zostanę na stanowisku jak szapeli, tylko od czasu do czasu kogoś spalę dla zachowania pozorów.
Nie, oczekujemy, że po wszystkim przyjdziesz do Szałwi Rozmarynu, gdzie wszyscy się spotkamy.
I narąbiemy jak dzikie borsuki. No, ustalone? To do roboty.
Nieźle sobie poradziłeś. Jak na pierwszy raz. Pomyliłeś się tylko kilka razy.
A jak ogólnie oceniasz nasze przedstawienie?
Publiczność chyba nie wszystko dobrze zrozumiała, ale to normalne. Ważne, że dzięki maskonurom przyszło naprawdę sporo ludzi. Szkoda tylko, że Maksym przyszedł pijany. Niektórzy zażądali zwrotu pieniędzy za bilety. Proszę, to twoja garza. Muszę przyznać, że twój styl grania jest cokolwiek minimalistyczny. Pobierałeś nauki w jakiejś szkole?
W Kaer Morhen. Minimum środków wyrazu, maksymalny efekt. Dziękuję za pieniądze. Do zobaczenia.
No i mamy Priscilla. pięćdziesiąt expa, ja pindolę, co? Jeszcze dwadzieścia pięć. A co to dwadzieścia pięć? dziesięć koron.
Możesz uciec przed sztormem, ale nie przed piratami ze Skellige.
I trzydzieści, to znaczy, że czterdzieści dostałem. Zaklinanie na dobry początek. Uhu, trochę, trochę, trochę tego jest. I dwadzieścia no, nowych koron. Niech żyje sztuka. No i koniec. Spotkaj się z Zoltanem w mieście przesiadki. Dobra. Dobra. Dobra, to zanim w ogóle dalej pójdziemy. Czekaj, zaklinacz. To jest w ogóle tutaj? Chyba nie. Misja poboczna? Czekaj, zaklinacz to jest. Aha! Przykład pięćdziesiąt koron dla wszystkiego zaklinacza słów. A kurwa.
A ten?
Pojebało go chyba.
Ciężkie czasy ostatnio. Nie mógłbym tak, no wiesz, za pół ceny?
No dobra.
To za pół ceny to ja się mogę rozebrać do połowy.
No tak, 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 cały dzień zmarnowany.
No dobra.
A to są ci, czekaj, to, to są. Łowcy czarownic? Tutaj?
Widzicie tę mordę?
Uzbrojone oprychy w mieście.
Też taki aż się do karczmy pcha między ludzi.
Skandal!
Znikaj stąd, póki mam cierpliwość.
Zostaw. Nie jesteś na służbie.
Wiedźmin!
O!
Zdrowie twojego syna jost, żeby w ojca się wdał.
Aha.
Czyli mleczarza.
Aha. I nikt w ogóle nie wie.
Widzicie tę mordę? Że też taki wszasz się do karczmy pcha między ludzi.
Aha, czyli...
Zostaw.
A pieniądz jakiś masz?
Nie.
Kurwa.
Pięknie.
I te lagi, ja pierdolę. Ja pierdolę, jest, jest te lagi.
Ona nie rzucała żadnych czarów, daję słowo.
Mogłem w lesie przy komandzie zostać.
A.
Tam choć śmierci godnej bym doczekał.
Słowo elfa mniej warte niż ludzkie gówno.
Dobra. A trochę się przejdźmy i zobaczymy.
To tylko rumianek i dziurawiec. Podparzyła je na ból brzucha.
Dobra. A dalej to chyba się przejdźmy się po prostu do tego. Ale muzyczka całkiem fajnie słuchać. No ładnie się słucha się to, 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 takie muzyczki. Rośliny. Kupiec? O. Hmm. A co on ma w ogóle?
Haha, góra z górą się nie zejdzie, ale człowiek z człowiekiem zawsze.
Rzucę okiem na twoje...
A, to ja go chyba widziałem. Ja pindolę. No dobra, to mu, to chociaż mu to sprzedam. Ja pindolę, co jest? Tyle kasy ma, a... Takie... No dobra, nieważne.
Bywaj.
Mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy.
Ty chuj byłeś na ziemi, chłopie. I ty, powie... I ty powiedziałeś, że się spotkamy jeszcze? No nie wiem, zobaczymy. Ty, co jest?
Kurwa, mu... Łe! Czy Irde.
Nieźle. Zaraza.
No, spoko. No chodź tu. Już? Kurwa, co? Ja pierdolę. Uff. Uff, uff. Wiecie, ja się nie spodziewałem. Wcale się nie spodziewałem. Ale pograłem południcę, która była na piętnastym, pokonałem, więc ma się chwilowo spokój. Choć wiadomo, że nie było łatwo. Dobra, lecimy dalej. Hmm. Karczma się kotów. Właśnie, na razie miejsc, na razie questów stąd nie, na razie nie będę brał. Na razie nie będę brał, ze względu na to, to że tutaj w karcie siedmiu kotów znajduje się e, główny quest do, do Wiedźmina, e, do, znaczy raczej do, do dodatku. Bardziej, bardziej na dodatku. Dobra. O, krasnolud, dobra. E, tam już Rodan czeka. A minęło właśnie trzydzieści cztery minuty, więc chwilę, więc co? Tutaj zapisuję F pięć.
I w kolejnym, i w kolejnym odcinku już zagramy sobie z... A, a na razie będziemy przetrwali tego głupca, czyli po prostu Jaskra. Więc widzimy się w kolejnym odcinku. Bo to cześć i pa pa.